Cześć moi drodzy, witam Was ponownie w smakowitych daniach. Zapraszam dzisiaj na wspaniałe ciasto Kinder Bueno na biszkopcie z pysznym mlecznym kremem z dodatkiem orzechów laskowych. Ciasto przygotowuje się bardzo łatwo i szybko, smakuje rewelacyjnie, zachwyci podniebienie niejednego smakosza słodkości. Zapraszam do oglądania filmiku.
Przygotowanie ciasta rozpoczynamy od zrobienia biszkopta. Do miski przekładamy oddzielone od żółtek białka i ubijamy je na sztywną pianę. Pod koniec ubijania wsypujemy cukier. Następnie dodajemy żółtka i wszystko łączymy mikserem na małych obrotach. Do masy jajecznej wsypujemy mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia oraz kakao. Wszystkie składniki delikatnie mieszamy łyżką. Tak przygotowane ciasto przekładamy do formy wyłożonej papierem do pieczenia i dokładnie rozprowadzamy. Biszkopt pieczemy w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza około dwudziestu pięciu minut. Po upieczeniu dokładnie studzimy. Do garnka wlewamy mleko, dodajemy margarynę lub masło oraz cukier i wszystko rozpuszczamy na małym ogniu, od czasu do czasu mieszając. Tak przygotowaną masę dokładnie studzimy. Orzechy laskowe dość drobno siekamy. Następnie przygotowujemy nasączenie do biszkopta, czyli wodę wymieszaną z wyciśniętym sokiem z cytryny. Wystudzoną masę z mleka, tłuszczu i cukru przelewamy do miski. Dodajemy mleko w proszku i wszystko dokładnie miksujemy. Na końcu do masy mlecznej wrzucamy posiekane orzechy i jeszcze raz wszystko łączymy. Wystudzony biszkopt przekrawamy wzdłuż na pół i nasączamy jego oba blaty wodą z sokiem z cytryny. Dolny blat ciasta przekładamy do tortownicy, nakładamy na niego mleczny krem i dokładnie rozprowadzamy.
Wierzch przykrywamy drugą częścią biszkoptu. Tak przygotowane ciasto polewamy dowolną polewą czekoladową i wstawiamy na dwie godziny do lodówki. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na bloga smakowite dania kropka blogspot kropka com.